To jest występku z artykułu dwieście dwadzieścia sześć paragraf jeden K K i za to na podstawie artykułu dwieście dwadzieścia sześć paragraf jeden K K wymierza mu karę grzywny w wymiarze pięćdziesięciu stawek dziennych, ustalając wysokość jednej stawki dziennej na kwotę dwudziestu złotych. Dwa. Na podstawie artykułu czterdzieści sześć. Co do wyroku, co bym powiedział, no, że jakby pan Arkadiusz Wędzonka, policjant, potrzebował trzystu złotych, to a jeszcze coś więcej, to bym się tu do wiernych zwrócił, pewnie by więcej dostał.
Dokończę tylko. Samochód został zakupiony jako współwłasność szanownego pana i szanownego pana, także gratuluję właścicielom dbać, żeby nie ukradli. Dobry kierowca my nigdy tak nie zatrzymywał oponą na połowie krawężnika.
Poprawię się.